Można powiedzieć, jak październik, to jesteśmy w Port Ginesta. W tym roku Beneteau organizuje mniejszy event. Mamy do testowania jeden jacht, ale za to jaki? Swift Trawler 54. Bardzo elegancka, wygodna i bardzo fajnie pływająca jednostka. Zaraz ją Wam opiszemy i przybliżymy wszystkie jej parametry. Jesteśmy na dziobie tego fajnego jachtu Swift Trawler 54. Jednostka komfortowa do pływania rodzinnego czy z przyjaciółmi. Zaczynamy oczywiście od którejś części, zaczynamy od dziobu. Na dziobie mamy, tak jak to w takich większych jednostkach przystało, mamy olbrzymi sunpad na pokładzie, gdzie możemy sobie leżeć, wypoczywać. Są oczywiście cup holdery. Można również złożyć tam tą środkową część i postawić stolik i jest tutaj bardzo przyjemnie do przebywania w czasie długiej podróży. Ten jacht nie jest super szybkim, to nie jest jacht ślizgowy, gdzie mogłoby nam być niewygodnie, ale właśnie służy do takich wygodnych podróży. Czym się charakteryzują Swift Trawlery? Mają z obu stron nadbudówki, mają bardzo szerokie przejścia, osłonięte od góry takim daszkiem. Przejdźmy się po półpokładach. Zobaczcie, jak tu jest szeroko. Od góry mamy daszek, więc nawet jak deszcz pada, możemy chodzić. Mamy tutaj bardzo wygodny reling, którego się możemy trzymać, proszę bardzo. I po dwóch stopniach wyjdziemy na pokład dziobowy. I w ten sposób możemy obejść całą łódkę dookoła. Proszę bardzo. Pokryte podłogi pokryte są, czy też pokłady pokryte są tikiem. I z drugiej strony takie same przejście, aż na rufę. Możemy z lewej burty mamy wejście do środka przez kuchnię z półpokładów, natomiast na prawej burcie mamy wejście na wysokości sterówki. Tu charakterystyczny taki element designerski, to na Swift Trawlerach taka ścianka i tu drzwi. Nawet to jest, proszę bardzo, musimy otworzyć, żeby wyjść, możemy zamknąć i wtedy nie wieje tutaj tak. Na jachcie nie warto oszczędzać. Zobaczcie, jak wygodny jest tutaj trap, który wyjeżdża z takiego schowka. I po tym trapie schodzimy sobie na keję. On normalnie jest poruszany tam przycisk naciskami i on elektrycznie chowa się w tamtym schowku. No a Na rufie olbrzymia platforma, z której jest zejście do wody, tam są drabinki, ta platforma hydraulicznie podnoszona może być opuszczona, bo tutaj przecież jest miejsce do zamocowania małego riba, pontonu czy jakiś inny, czy skutera wodnego. I wchodzimy na jacht i taki szeroki dostęp do komory, właśnie do maszynowni i schowek na różne zabawki i inne urządzenia. To się podnosi do góry razem z całą kanapą. Tu są różne elementy zabudowy. Tam może być kanapa na tej platformie, a może być po prostu balkon, który jest podnoszony do góry. To wszystko znajdziemy w opisie w tak zwanych opcjach. O wrażeniach z jazdy opowiem później, ale po raz kolejny wchodzę do sterówki, która robi na mnie bardzo przyjemne wrażenie. To jest główna sterówka na pokładzie głównym, pod dachem, z kapitalnym przeglądem, czy też podglądem na całą trasę z boków i z przodu jachtu, z bardzo wygodnym fotelem. Możemy sobie tutaj usiąść albo stanąć tak i, prawda, sterować jachtem, prowadzić go przez morze i oceany. Wszystko jest pod ręką, po prawej stronie joystick, manetka, wyłącznik, no i wszystkie urządzenia. Zejście na dolny pokład jest z prawej strony sterówki. O, taka ładna, elegancka klatka schodowa z uchwytami. Schodzimy na dół i mamy tutaj wersję trzykabinową. W dziobie jest kajuta VIP-owska dla gości z wejściem do łazienki. Tak, w tej łazience mamy wydzieloną kabinę prysznicową. Wszędzie jest bardzo wysoko, dobrze ponad 2 metry wysokość stania. Tradycyjne rozplanowanie sypialni. To, co tutaj budzi moje największe zadowolenie, to są te olbrzymie okna w lewej i w prawej burcie. Kajuta dziobowa z szafami. Ta łazienka jest wspólna dla dwóch kajut, zarówno dla kajuty gościnnej wyposkiej, jak i drugiej kajuty z takim piętrowym łóżkiem. Jedno jest wzdłuż, drugie jest w poprzek. Kolejne okienka, tu jest jasno, tu jest bardzo wysoko, zobaczcie, to jest po prostu jak w domu. Z tego korytarzyka jest oczywiście wejście do głównej kajuty, kajuty armatorskiej, ownerskiej.
Również wszędzie praktycznie jest pełna wysokość stania. Może tutaj trochę nad łóżkiem jest trochę mniej, ale ja stoję i mam jeszcze nad sobą 10 cm. Oczywiście telewizor wbudowany, szafy, taki sekretarzyk. Proszę bardzo, zamykamy teraz drzwi. I tu mamy własną łazienkę kajuty ownerskiej. WC morskie i bardzo duża kabina prysznicowa. Wszystko jest fajne, designerskie, wszędzie okna, wszędzie jest wysoko, tak jak już powiedziałem, i wszędzie jest doskonała wentylacja. Po prostu można sobie wygodnie pływać i spać w czasie postoju na kotwicy czy w marinie. Wszystko elegancko, ładnie wykończone. O. I taką mamy takie tutaj wnętrze. Tak jak mówiłem, zejściówka jest bardzo bezpieczna, wygodna, mamy uchwyty. Tutaj jeszcze jest jedna rzecz w tym korytarzyku prowadzącym do kajut, to są takie szafki. Jedna to jest, proszę bardzo, półeczki, ale jest też miejsce na po prostu na pralkę. I wychodzimy tą zejściówką, wychodzimy do środka. Na wysokości sterówki jest po przeciwnej stronie wyjście na flybridge. Wchodzimy po wewnętrznych schodach, prosto ze sterówki i jesteśmy pod dachem na górnym pokładzie. <clears throat> Proszę bardzo, salon na wolnym powietrzu, duża kanapa, piękny stół. No i z tyłu wet bar, w którym są zamontowane urządzenia, grill, lodówka, kostkarka, wszystko co potrzebne do pływania, do <clears throat> biesiadowania na jachcie w trakcie podróży. Co jest tu dodatkowo? Na tych takich daszkach nad półpokładami dolnymi mamy baterie solarne. To praktycznie element każdego większego jachtu, gdzie jest miejsce, gdzie można zamontować tego typu urządzenia. Są montowane panele słoneczne. Bardzo to pomaga gospodarkę energetyczną. Mamy sterówkę. Górna sterówka całkowicie zadaszona. Jest fotel obok, siedzisko takie dla załogi. No i duża sterówka górna z manetką, joystickiem. Tutaj mamy dwa silniki Cumminsa z wałem prostym i z joystickiem, który pozwala sterować jednocześnie silnikami, sterem i sterami strumieniowymi.
I zejściówka prowadząca na dół. Jeszcze raz zejdziemy. Wszędzie są uchwyty, wygodnie się schodzi, bezpiecznie. I jesteśmy w sterówce głównej. A obok fotela jest taki mały salonik, gdzie w trakcie jazdy załoga może być tuż koło sternika, nawet może biesiadować, tu jeść cały posiłek, ponieważ kuchnia jest zaraz za sterówką. Jest takim jak gdyby przedziałem między salonem dolnym, tylnym, a sterówką. Proszę bardzo. Lodówka, zamrażarka, piecyk, kuchnia, szafki. Wszystko tu jest, jest bardzo wygodnie. Są dwa duże blaty. Jeszcze jest blat po drugiej stronie, pod zejściówką. Także wszystko tutaj jest pomyślane. Ergonomia przede wszystkim. Warto jeszcze coś powiedzieć na temat ergonomii, na temat poruszania się po jachcie. To jest duży jacht, 54 stopy. Bardzo duże wnętrze i to wnętrze jest na trzech poziomach. To znaczy tak, mamy salon główny, połączony funkcjonalnie z kokpitem rufowym. Otwieramy tak na całą szerokość drzwi i mamy jeden wielki salon zarówno na otwartym powietrzu, jak i schowany pod dachem, gdzie możemy zamknąć drzwi i schować się przed złymi warunkami. Po dwóch stopniach wchodzimy do części gospodarczej, czyli kuchennej. To jest kambuz, bardzo bogaty, no zupełnie jak kuchnia w domu. I jeszcze po jednym stopniu wyżej jest sterówka. I z obu burt możemy sobie wyjść na półpokłady, a stąd dalej na pokład dziobowy, przejść dookoła. Tutaj są jeszcze głośniki wszędzie, więc możemy sobie słuchać muzyczki bardzo fajnie. Dużo elementów, tak jak powiedziałem, żeglarskich, jak knagi, kabestany. I idziemy sobie po tych półpokładach, trzymając się relingu, wygodnie przechodzimy sobie na rufę. I tak obchodzimy cały jacht dookoła. Tylny salon jest bardzo duży, bardzo wygodny. Mam na środku taki stolik kawowy, a po prawej stronie lodówka kolejna, Tam jest piwniczka winna, też łodziarka do win. Taki duży blat, możemy sobie tutaj bardzo pięknie wypoczywać. Olbrzymie okna pozwalają na oglądanie szlaku w czasie jazdy. Wszystko jest bardzo wygodnie. Zwróćmy uwagę na elementy służące bezpieczeństwu. Tutaj mamy taki górny reling odczepiony do sufitu. Rzecz bardziej znana z jachtów żaglowych, ale ponieważ Beneteau jest również firmą produkującą łodzie żaglowe, wiele patentów z nich jest przenoszone również na jachty motorowe. Bardzo wygodne, w razie falowania można się czegoś złapać. Tak samo jest to powtórzone tutaj. Takie uchwyty. Właśnie wróciliśmy z testu na morzu. Niestety warunki zrobiły się niezbyt przyjemne. Fala ponad 1,5 metra, brzydka pogoda, małe przyjemne w żeglowaniu. Co chwila fala nas zalewała, ale jak dzielnie pływał, co nie znaczy, że przyjemnie jest <laughs> pływać w takich warunkach. Natomiast samo sterowanie, prowadzenie jachtu, manewrowanie jest dosyć przyjemne, powiedziałbym bardzo przyjemne. Steruje się lekko, łatwo, ona bardzo stabilna jest, szczególnie pod wiatr, w fali bocznej. Trochę gorzej jest, jak z falą się płynie, ale to już tak z każdą łódką pływającą jest. Mamy oczywiście system stabilizacji, który bardzo pomaga, choć on niezbyt dobrze dzisiaj nam działa. Ale tak jak powiedziałem, sterowanie było skuteczne, łatwe. No a teraz próbujemy właśnie manewry portowe i za chwilę będziemy tutaj parkować. Więc ocena za pływanie, za prowadzenie jachtu jest zupełnie przyzwoita. To nie jest jacht ślizgowy, szybki, ale przy maksymalnej prędkości to 18 węzłów to jest tak świat ludzi. Tak się pływa takim jachtem w zakresie między 7, 9, maksimum 10 węzłów. Wtedy jest cichusieńko i bardzo ekonomicznie. No i zasięg, tak jak mówiliśmy, przy 7,5 węzła mamy zasięg 700-750 mil. Czy nam się podobał? Podobał. A zobaczymy, jak to klienci ocenią i na końcu jurorzy konkursu Best of Boat Award.